Ja zajmuję się uroradiologią, czyli generalnie diagnostyką schorzeń układu moczowego. W naszej placówce wykonujemy badania zarówno podstawowe, jak i te bardziej specjalistyczne. Podstawowym badaniem w diagnostyce jakichkolwiek schorzeń układu moczowego jest badanie ultrasonograficzne. Drugim również podstawowym badaniem jest badanie z zastosowaniem klasycznej techniki rentgenowskiej, czyli badanie radiograficzne, zdjęcie przeglądowe jamy brzusznej bądź urografia z zastosowaniem kontrastu. Bardziej specjalistyczne badania to są takie jak tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny czy badania z zastosowaniem technik izotopowych. W naszej placówce zajmujemy się diagnostyką kamicy moczowej i w zasadzie badanie ultrasonograficzne i klasyczne badanie radiograficzne w zupełności wystarczą. Również zgłaszają się pacjenci z innymi dolegliwościami, u których rozpoznaje się zmiany nowotworowe. Ultrasonografia w zasadzie pozwala na postawienie pełnej diagnozy w tym wypadku i dotyczy to znakomitej większości pacjentów. Niemniej zdarzają się takie sytuacje, kiedy nie możemy jednoznacznie odpowiedzieć, czy jest to zmiana łagodna, czy jest to zmiana złośliwa. Nie można dokładnie określić na podstawie badania ultrasonograficznego, jaka jest rozległość procesu chorobowego i wtedy pacjenta kierujemy na bardziej specjalistyczne badanie, takie jak te, o których wspomniałam na początku, czyli tomografia, ewentualnie rezonans magnetyczny. To jest bardzo istotne, bo zupełnie inne jest postępowanie w sytuacji, kiedy rozpoznaje się chorobę nowotworową złośliwą. Wtedy wiadomo, im szybciej przystąpi się do leczenia, tym większe są szanse pacjenta na wyleczenie. Ogólna zasada w onkologii jest taka, że sprawy nowotworowe niezaawansowane we wczesnym stadium choroby są uleczalne w znakomitej większości przypadków. Diagnostyka obrazowa zależy od jakości sprzętu. Tutaj można mieć bardzo dużą wiedzę i bardzo duże doświadczenie, ale jeśli się pracuje na sprzęcie przestarzałym bądź sprzęcie niespełniającym najwyższych kryteriów, to niestety nie postawi się trafnej diagnozy. W naszej placówce sprzęt jest najwyższej jakości. To są wszystko aparaty nowe, które mają bardzo krótki okres do tej pory funkcjonowania i możemy w pełni na nich polegać.